W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, Twoja hojność przewyższa zasługi i pragnienia modlących się do Ciebie. Okaż nam swoje miłosierdzie. Odpuść grzechy, które niepokoją nasze sumienia i udziel nam również tego, o co nie ośmielamy się prosić. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 11, wersety od 1 do 4. Jezus przebywając w jakimś miejscu modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do niego: Kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Słowem, które wprowadza nas w liturgii do słuchania tego fragmentu Ewangelii, jest oczywiście werset przed Ewangelią i tam słuchamy zdania: otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym wołamy Abba Ojcze. Wprowadzić ma nas to w klimat modlitwy, bo o modlitwie jest ten fragment Ewangelii. Ciekawym jest, że kontekstem dla tego naszego fragmentu jest to, co słyszeliśmy wczoraj, kiedy Jezus przyszedł do Marty i do Marii. I w finale tej sceny powiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. I potem następuje: stało się zaś, że Jezus przebywając w jakimś miejscu modlił się. Zmieniamy miejsce, ale myślę, że ten kontekst domu Marty i Marii, tego stwierdzenia martwisz się, niepokoisz o wiele, trzeba mało albo tylko jednego, jest istotny. Uczniowie usłyszeli zapewne to, co Jezus mówił do Marty.
I potem ewangelista spotyka nas z Jezusem modlącym się. Jezus modli się. I kiedy skończył modlitwę, jakiś uczeń, nie znamy go z imienia, podchodzi do Jezusa i mówi: Panie, naucz nas modlić się. Uczeń podchodzi i być może mając w pamięci to, co Jezus powiedział do Marty: martwisz się i niepokoisz o wiele, trzeba mało, albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, usiadła u mych stóp i słuchała tego, co mam do powiedzenia. Mając to w głowie, w pamięci, być może to zdanie, to słowo, to stwierdzenie, ta scena z domu Marty i Marii pracowała w tym uczniu. Może się zastanawiał, jak ja mam ustawić moją codzienność? Na czym się bardziej skupić, na czym mniej? Czemu dać więcej przestrzeni, a czemu mniej? Co dowartościować, a co odpuścić? To są nasze codzienne pytania. W co mam się zaangażować? W co mam włożyć swoje serce? I uczeń żyjący tym, rozważający to słowo o tym, że trzeba mało, albo nawet jednego. Uczeń zaraz potem widzi Jezusa, jak się modli. Tak, była Maria u stóp Jezusa, a teraz Jezus jest jakby u stóp Ojca. I uczeń to obserwuje. Widzi, że Jezus pochwalił taką postawę i teraz sam ją praktykuje. Że Jezus jest spójny w tym, co mówi i w tym, co robi. To już może być pierwszy punkt do naszej dzisiejszej refleksji. Czy ja jestem spójny w moich słowach i w moich czynach? Czy moje deklaracje i moje postępowanie są jednością, są spójne? Że nie tylko mówię, że modlitwa Słowem Bożym jest dla mnie ważna, ale gdyby mnie ktoś zapytał, a kiedy ostatni raz się tym słowem modliłem, to tydzień temu.
Więc ta spójność, którą pokazuje Jezus. Ale mamy ciągle jeszcze tego ucznia. Ucznia, który temu wszystkiemu się przypatruje. I to jest, myślę, pierwszy przyczynek do modlitwy. Ważny przyczynek do modlitwy. Przypomnę, że trwamy w roku modlitwy. Się już za chwilę skończy, kiedy rozpocznie się rok jubileuszowy w Kościele. Więc jesteśmy jakby w finale, na finiszu roku modlitwy, który ogłosił swego czasu papież Franciszek. I znów otrzymujemy w tym roku modlitwy słowo o modlitwie. I jak uczeń jest prowadzony do pogłębionej modlitwy? Po pierwsze jest prowadzony przez to, że słucha Jezusa. To jest ta wczorajsza nasza scena ewangeliczna. To słuchanie Jezusa coś w uczniu sprawia. I po drugie, to jest ten już nasz dzisiejszy fragment, uczeń do pogłębionej modlitwy jest prowadzony patrząc na Jezusa, obserwując Jezusa, przyglądając się Jezusowi, towarzysząc Mu, chcąc Go naśladować. To jest ta modlitwa. To jest ta droga do pogłębionej modlitwy. Jeżeli chcę się modlić, jeżeli chcę prosić Jezusa, a dziś do tego mnie słowo zachęca, Ewangelia, jeżeli chcę prosić Jezusa, Panie, naucz mnie modlić się, chcę się modlić. Chcę, żeby ten piękny, ważny, ta piękna, ważna przestrzeń mojego spotykania się z Tobą, jaką jest modlitwa, żeby to się rozwijało, żeby te nasze spotkania, ta modlitwa, żeby ona była coraz piękniejsza, coraz głębsza. To Ewangelia pokazuje mi, że ważnym krokiem do tego, żeby to moje pragnienie się ziściło, jest przypatrywanie się Jezusowi. Jest wsłuchiwanie się w to, co Jezus mówi. Jest to, do czego zmierza cała nasza droga modlitwy Słowem Bożym, czyli kontemplacja.
Tak czytam ten dzisiejszy fragment i tego ucznia pytającego Jezusa. Musiał być to uczeń, który rzeczywiście Jezusowi się przyglądał, którego ta Jezusowa modlitwa musiała zachwycić. I on zapragnął tak samo. Przyjrzeć się więzi, jaka jest między synem i ojcem. Tak trochę przy nich pobyć. Ta więź między synem i ojcem jest nam oczywiście w znakach sakramentalnych pokazana, my w niej uczestniczymy w czasie Eucharystii, bo tymże jest Najświętsza Ofiara. Jest uwielbianiem Ojca przez Syna w mocy Ducha Świętego. Kiedy więc jestem na Eucharystii, to ja się przypatruję, jak Jezus, Syn Boży, uwielbia Ojca. I to może zrodzić we mnie wielkie pragnienie modlitwy. To patrzenie, to uczestniczenie w tym, jak Jezus uwielbia Ojca, już jest modlitwą. Bo jest przypatrywaniem się świętemu, temu, który jest święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Cała ziemia, niebiosa pełne są Jego chwały. Chcemy zostać z tymi dwoma punktami. Spójność moich deklaracji i czynów, a także moje przypatrywanie się Jezusowi, moja kontemplacja, zwłaszcza ta, w której uczestniczę, będąc na Eucharystii. Chciejmy przyglądać się Jezusowi, jak uwielbia Ojca. I pozwólmy, żeby Jego łaska tak w nas działała, że zapragniemy modlić się, uwielbiać Ojca tak jak On. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.